Dobry wieczór. Z tej strony Edyta Maria Bozydar. Ja i moje trzysta sześćdziesiąt pięć okazji, by być szczęśliwą. Jaką okazję dziś przygotowałam? Fajną. <laughs> Nosi tytuł Czas to taka cholera. Dziś relacje z drugim człowiekiem stały się fast. Są powierzchowne. My nie rozmawiamy. Pędzimy. Nie mamy czasu dla innych, nie mamy czasu dla siebie. Mówimy, zrobię to potem, zrobię to jutro. Kiedyś zacznę żyć tak, jak ja tego chcę. Kiedyś stało się taką regułką, co rozgrzesza bez rachunku sumienia. Rozumiesz, co mam na myśli? Nie mam dziś do tego głowy, odpowiadasz. Nie mam na to czasu. Mam ważniejsze sprawy. I tak żyjesz w biegu. Aż pewnego dnia okazuje się, że już jest za późno. Że coś się skończyło. Relacje, ludzie, miejsca. Że tego już nie ma. Że my tacy jacyś też inni jesteśmy. Pytasz, co zrobić. Odpowiem pytaniem. Czy dziś masz czas dla siebie? Czy masz czas dla tych, których kochasz? Dziś. Nie potem, nie kiedyś, ale dziś. Masz czas, by żyć? Nie? No to coś ci powiem. Zrób coś. Bo czas to taka cholera, że ani minuty nie poczeka. Myślę sobie, że warto znaleźć ten czas. Ten czas dla siebie i czas dla tych ważnych dla nas ludzi. Warto od choćby dzisiaj zrobić herbaty, siąść przy stole i porozmawiać, jak bardzo jesteśmy dla siebie ważni. Powiedzieć kocham i powiedzieć dziękuję, że jesteś. Bo myślę, że to w tym wszystkim jest najważniejsze. Ci, których kochamy, ci, którzy są dla nas najważniejsi. Warto dla nich znaleźć czas. Pomimo tego, że się spieszymy, pomimo, że musimy coś zrobić jeszcze innego. Poświęćmy ten nasz czas dla tych, którzy są dla nas ważni. Pozdrawiam Was serdecznie, gdziekolwiek jesteście. I tutaj, gdzie za chwileczkę będzie wieczór, i tam, gdzie wstaje słońce.
Dobrego czasu. Edyta Maria Bozydar.